Cześć, dziś dla odmiany jestem w Kędzierzynie-Koźlu i tutaj będziemy filmować Ioniqa hybrydowego tym razem. Już na moim kanale był mój elektryczny, no a teraz chciałbym pokazać właśnie hybrydę, jakie są tutaj różnice. I dzisiaj pokażę nam tutaj swój samochód Miłosz.
Tak jest.
Witam, cześć.
Cześć, cześć, witam. Miło mi.
<laughs> Mnie również, Tomek. Jaka to jest wersja tej hybrydy?
Wiesz co, jest to oczywiście Hyundai Ioniq. Nie pamiętam nazw wersji, natomiast jest to wersja średnia, czyli środkowa.
Mhm. Mhm.
Wypuszczana oczywiście na rynek europejski. No były trzy wersje, ta jest średnia.
Mhm.
Do najwyższej, z tego co pamiętam, brakuje mu wentylowanych foteli, ekoskóry i elektryki foteli, czujników martwego pola i wydaje mi się, że to jest wszystko, co, co go różni od tej najwyższej wersji.
Mhm. I tamten się nazywa Platinum chyba, tak?
Bodajże Platinum, podstawowy chyba biznes, a ten szczerze nie pamiętam.
Mhm. A ja mam chyba najsłabszy premium.
Być może.
Ładna nazwa, ale...
To być może biznes jest drugi, a premium jest pierwszy.
<laughs> Aha.
No, być może tak jest. W każdym razie jest to średnia wersja wyposażenia.
Mhm. Okej. A jakie masz kółka tutaj? Chyba podstawowe, co? Czy nie? Czy...
Tak, wiesz co, standardowe to są fabryczne, znaczy nie wiem jak opony, czy one już były zmieniane.
Mhm.
Generalnie no on opon to tak raczej nie zużywa za bardzo.
Mhm.
Wydaje mi się, że to mogły być jeszcze fabryczne, mogą być jeszcze fabryczne. Felgi podstawowe, takie jak wychodziły z fabryki, siedemnastki, opony to są letnie, nie mam wielosezonowych.
Mhm. Aha. A samochód ma ile lat?
Samochód jest z dwa tysiące siedemnastego, natomiast pierwsza rejestracja dwa tysiące osiemnasty.
Mhm. A jaki ma przebieg? Czy go kupiłeś nowy?
Kupiłem go trzy lata temu, czyli mam go trzy lata.
Mhm.
Przebieg w tej chwili jest około stu dwudziestu tysięcy. Kupiłem go z przebiegiem niecałe dziewięćdziesiąt tysięcy.
Mhm. I...
Kupiłem go w salonie yy, autoryzowanym w Hyundaiu.
Aha.
Był po pierwszym właścicielu, jeździł w jakiejś firmie adwokackiej bodajże, więc tylko miasto z tego co...
Aha.
co...
Aha, czyli pewnie leasing, ale taki dosyć delikatny.
Chyba tak.
<laughs> Nieduży przebieg aż tak.
Tak, przebieg nie był duży, więc no ktoś go tam, z tego co pamiętam, to wymienił na jakiś nowy model, nie pamiętam.
Mhm. I czy coś od tego czasu musiałeś w nim robić w ogóle?
Zrobiłem tylko, znaczy wymieniłem tylko klocki z tyłu i nic poza tym.
Mhm.
Oczywiście serwisy w tej chwili były dwa w Hyundaiu.
Mhm. Czyli nawet tego małego akumulatora nie musiałeś jeszcze, nie? Bo to trochę szybko by było faktycznie.
Nie, nie, nie. No, nie, nie, nie było takiego zalecenia, więc no, poza tymi klockami nic nie robiłem.
Mhm. Także na oko ten samochód to się od elektryka odróżnić można chyba po tej chłodnicy, prawda? Bo tak to generalnie to...
Tak. Tak, tak. Chłodnica, czyli no, <laughs> zdecydowanie.
I tablice <laughs> nie zielone. Tak.
Natomiast tył chyba, chyba niczym.
Jak gdzieś czytałem, że światła coś tam.
Światła. O właśnie, jeszcze wersja podstawowa.
Mhm.
Yy, nie ma świateł LEDowych z tyłu na pewno.
Mhm, mhm, mhm.
Z tego co wiem.
No tak, a tak.
Ma zwykłe żarówki.
Mhm.
Tutaj są LEDowe światła.
Może zobaczymy, jak ten silnik wygląda.
Jest to tak bezawaryjny samochód, że nie pamiętam, kiedy zaglądałem pod maskę i może być tam nieładnie.
Aha. Aha. No i całe szczęście, że nie trzeba zaglądać. No olej jednak trzeba wymienić czasami.
Tak, no ale sam tego nie robił, więc...
No tak.
No, trochę zakurzony, ale chyba...
I to jest silnik jeden sześć, tak? Zdaje się.
Tak, jeden sześć G D I, sto, znaczy całość, cały układ ma sto czterdzieści jeden, natomiast sam silnik ma chyba sto pięć, reszta to jest, to są konie z elektryki.
Koni ma. Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast to jest silnik, który Hyundai ładuje tam do praktycznie większości swoich modeli i on ma wtedy chyba sto czterdzieści czy sto trzydzieści dziewięć koni bez, bez tam żadnych hybryd i turbo, prawda?
Mhm.
Czyli wolno ssący oczywiście.
Tak, właśnie wydaje mi się, że jak kiedyś filmowałem y, Niro hybrydowe, to w zasadzie ten silnik się specjalnie nie różnił, tak na oko przynajmniej.
To jest to samo, ten sam układ.
To jest to samo, tylko cały czas lekko chyba tam modernizują, prawda? I tyle.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
I ta sama jest dwusprzęgłowa, tak?
Tak, sześciobiegowa.
Przekładnia sześciobiegowa. Mhm.
Natomiast też ten silnik do, wkładają do Tucsona, dodają turbo.
Mhm.
W Tucsonie też robią tą hybrydę mocniejszą. Generalnie w N chyba Niro jest dwieście konny, to też jest ten jeden sześć, także jest silnik do wszystkiego.
Mhm, mhm.
Średnio mam cztery i pół teraz, natomiast to są dojazdy do pracy codziennie sześć kilometrów w jedną stronę, więc no, zdecydowanie na zimnym wszystkim.
Mhm, mhm. Mhm. Ale po takich drogach co chyba najlepiej samochód pali. Z tego, co się tu zorientowałem, to ani nie jest jakaś autostrada, nie?
Tak. Wiesz,
Takie pół miasto pewnie.
na drogach, no na, na takie, znaczy ja weekendami, że tak powiem, jestem w Opolu u narzeczonej, przeważnie, no prawie co weekend. Mam tam jakieś pięćdziesiąt kilometrów i to jest droga dziewięćdziesiątka standard, więc tam spalanie przy normalnym ruchu, kiedy jest duży ruch, jadę samochód za samochodem, inaczej się nie da, mało wyprzedzania, no to około trzy dziewięć spalanie mi wychodzi z takiej trasy, trzy osiem czasami.
Mhm. Mhm. No to bardzo ładnie, naprawdę.
Po mieście trzy sześć przy oszczędnej jeździe, a najmniejsze po mieście miałem dwa siedem.
No to,
Przepraszam, dwa dziewięć, dwa dziewięć.
no to w sumie jest zupełnie porównywalnie z Priusem. Tak, ja mówię, bo to jest taka <laughs> w sumie główna konkurencja, prawda, chyba.
Tak, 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 dokładnie.
To była odpowiedź właśnie chyba na Priusa trzeciej generacji, nawet tak kształtem troszeczkę przypomina lekko. I wielkością wewnątrz chyba, na zewnątrz też, no.
Tego co pamiętam. Mhm. Chyba tak, z tego co pamiętam, to właśnie ten silnik podobno nie lubi gazu, o tak.
Mhm.
Więc yy, ja się nie bawiłem w żadne gazy.
Może właśnie dlatego jest mniej popularny na, na taksówkach, prawda, niż, niż Prius, bo, bo tak właściwie to ja nie widzę powodu, dlaczego jest tych samochodów dużo mniej na taksi niż, niż właśnie Priusów.
Podobno też. Znaczy ja też się właśnie zastanawiam, dlaczego ten samochód jest tak mało popularny.
Mhm.
Według mnie Jest jakby lepszą alternatywą Priusa. Jest lepiej wykonany, mnie się bardzo, bardziej podoba zdecydowanie.
Mm. Mm.
No nie wiem, ale jest ich bardzo mało, prawda? No.
No. I mam taką prośbę, propozycję, jeżeli ktoś chciałby pokazać swoją hybrydę lub elektryka, powiedzieć kilka słów o niej, jak się sprawuje, lub chociaż udostępnić ją do pokazu, to zapraszam do mnie do Gdańska. Kontakt jest w opisie pod filmem. Teraz trochę danych. Hyundai Ioniq to liftback segmentu C, produkowany w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego od razu w trzech wersjach napędowych. To jest jako hybryda klasyczna, hybryda plug-in oraz pełen elektryk. W dwa tysiące dwudziestym roku nastąpił lifting modelu. Najbardziej widoczne zmiany to nowy grill i wewnątrz nowy większy wyświetlacz oraz obsługa przez aplikację. Dziś prezentowany egzemplarz to hybryda klasyczna sprzed liftingu. Posiada silnik benzynowy jeden sześć G D I, sto czterdzieści jeden koni mechanicznych łącznej mocy dwóch silników, dwieście sześćdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego, dziesięć przecinek osiem sekundy do setki i rozwija prędkość sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Jest wyposażony w zautomatyzowaną sześciobiegową dwusprzęgłową przekładnię D C T. Teraz obejrzymy sobie go w środku, ale ja tym razem szczegółów nie będę pokazywał. Jeżeli kogoś interesuje szczegółowo wnętrze, to ja zapraszam do obejrzenia filmu z moim samochodem. Tutaj będzie link u góry, a my teraz zobaczymy tylko, jakie są różnice między tamtą moją elektryczną wersją. I też jest tutaj inna wersja wyposażenia, właśnie lekko troszeczkę lepsza. Jakie to są siedzenia? Materiałowe w zasadzie, tak?
Tak, to jest materiał.
I regulacja jest też y, ręczna, tak jak u mnie, tak?
Tak. Ale regulacja jest, wysokości jest obydwu foteli. Nie wiem, czy to w każdej wersji było.
Y, tak, tak, wysokości. U mnie też jest tak.
Mhm.
Mhm, mhm. Czyli tutaj generalnie, jak się tak spojrzy, to jest w zasadzie to samo. Tutaj też, prawie że. <laughs> E, tylko właśnie głównie to te biegi po tym można poznać, tak? Bo tu u mnie jest y, dużo, duża półka tutaj poniżej, tak? Bo nie ma tej wajchy, tak.
Tak, nie ma wajchy tak zwanej.
Są tylko przyciski tył, przód. No tak, to widzę dosyć podobnie. Chyba troszeczkę inny podłokietnik.
Może tak być.
Mm. Tak, troszeczkę jakby mniejszy, ale u mnie za to tu jest tak, nie wiem czemu, wykrojone trochę. <laughs> Wyświetlacz też właściwie jest prawie identyczny jak u mnie. Ja może pokażę tutaj na zmianę mój, mój jak wygląda, a, a jak wygląda tutaj. Praktycznie z tego co widzę, to różnica jest tutaj, tak, że jest wskaźnik paliwa i właściwie to chyba tyle.
Aha.
<laughs> Tak na oko. Oczywiście na pewno w menu tutaj są różne inne rzeczy troszeczkę, ale to już nie będę wchodził w szczegóły. E, tutaj wszystko jest tak samo. A klimatyzacja tu jest jednostrefowa?
Dwustrefowa.
Dwustrefowa. No widzisz, u mnie jest jedno.
A, widzisz.
I tu widzę jest jeszcze A U X U S B A, tak, yy, zapalniczka. I też jest yy, ładowanie, tak, tutaj indukcyjne.
Indukcyjne. Mhm.
Mhm. I tu biegi.
Tego też nie było w podstawowej wersji hybrydy na pewno.
Tu jeszcze widzę różnica. Co to jest?
Synchronizujesz te same ustawienia na kierowcę i pasażera.
Aha, no tak, bo przez to, że jest dwustrefowa klimatyzacja.
Tak, tak, tak. Właśnie. No to...
U mnie w tym miejscu jest przycisk V i są te opcje tutaj dotyczące samochodu elektrycznego, wtedy wyświetlane na, na wyświetlaczu.
Aha. Nie wiem, czy masz nawiewy z tyłu.
Tak, tył też się niczym nie różni. Nie, ja nie mam akurat.
A widzisz, no to...
A tu są. Ładny kolor tych siedzeń jest, widzę.
Tak, to też jest właśnie... Tak rozjaśnia to wnętrze.
Czy zobaczymy bagażnik? Ja dzisiaj co prawda nie wziąłem miarki. Hmm. On mi się wydaje większy niż u mnie, a, a w tych wszystkich opisach jest, że, że jest mniejszy. Więc chyba tak.
Mniejszy?
Znaczy, jestem pewien, że w pluginie jest najmniejszy, ale wydawało mi się...
Aha. czterysta trzydzieści litrów chyba.
Aha. U mnie niby czterysta pięćdziesiąt pięć chyba jest, ale na oko ten się wydaje bardziej taki głębszy.
Mhm.
Tu jest subwoofer. U mnie tu są jakieś sprawy związane z, z gniazdkiem do wtyczki chyba.
Aha, czyli też to jest zabudowane.
Tak.
To ciężko.
No i tutaj widzę, to jest dokładane czy dołożone?
Tak, to jest taka tam
Aha, czyli to jest to samo.
od kolegów.
I pod spodem y, coś jeszcze jest?
Pod spodem jest koło zapasowe.
A no proszę, no.
I zrobione jest wygłuszenie przeze mnie.
Aha.
Czyli tutaj ca- cały dół plus tu boki.
Mhm. Jest duża różnica?
I jest różnica zdecydowanie.
Mhm. Dobra, to teraz ja się kawałek przejadę. E, widzę, że tu jest hamulec, tak?
Tak. To jest przedliftowy.
To, tak, to też tak jak było w Priusie, pamiętam. W Mercedesie chyba tak jest, zdaje się. Nie?
A nie wiem. Ale na pewno w tych starszych tak było. Nie wiem jak teraz.
No jeżeli chodzi o głośność, to tak no, trochę porównywalnie z Priusem. <laughs> No ale wiadomo, to jak się mocniej przydusi, to wtedy musi być coś słychać, nie?
Aha.
Ale jak się tak jedzie bardzo łagodnie, to jest ok.
Opony są głośne.
A tak.
Opony są bardzo głośne. Powiem szczerze, że chyba zimówki są cichsze.
Bo faktycznie bardzo głośne.
Tak, są potwory. Ja nie wiem, czy to przez to, że one są stare po prostu i guma może już jest, wiesz, na etapie, takim twardym etapie i przez to jest głośno, bo
Możliwe. Moje chyba zimowe są tak albo cichsze.
moje zimowe na pewno są cichsze w tym samochodzie.
Mhm.
Znaczy teraz tego tak nie słychać, natomiast przy większych prędkościach to, to moje wygłuszenie z, no, zrobiło trochę robotę.
Mhm. Mhm.
Nie no, słychać silnik, słychać. No.
Silnik słychać, no też jest zimny, to na pewno trochę głośniej, ale no trochę słychać go.
Mhm.
No i teraz słychać opony.
Tak, opony, tak, to jest wyraźnie. Tu trzeba coś z tym zrobić.
Straszne są. Trzeba je wymienić, bo <laughs> są stare. Znaczy one już się nadają też do wymiany, to już jest ostatni sezon na nich.
Mhm. Mhm. Ale to jest teoretycznie więcej koni niż w tym moim elektrycznym, ale yy, czuć odwrotnie, nie?
No chyba tego momentu tak nie ma, nie?
Tak, nie ma. Mhm.
Na początku.
Jeszcze powiedz mi, do czego tutaj służą te manetki? Bo u mnie to jest oczywiście zmiana rekuperacji, a tutaj co one robią?
Mhm. To one, jak się przełączysz w tryb sport, to one służą do zmiany biegów.
Mhm. A, czyli takie wirtualne, czy nie? No nie, tu są prawdziwe biegi.
Nie, nie, tu są prawdziwe przełożenia, więc naprawdę możesz hmm, w cudzysłowie się pobawić, bo tak naprawdę niewiele to zmienia w przyspieszeniu i, i jakiejś <laughs> elastyczności, no bo ten samochód nie służy do tego niestety.
Mhm. Mhm.
Yy, ale no, troszeczkę jakby szybciej, szybsza jest reakcja tej skrzyni wtedy i można lepiej wyprzedzić. Natomiast w polifcie już te manetki służyły do, do, do zmiany rekuperacji, czy tam zwiększenia, zmniejszenia tej rekuperacji odzysku.
Mhm. A czy do niego można podłączyć przyczepę, czy nie wiesz?
O, nie wiem, powiem szczerze, że nie wiem.
Mhm. Bo część hybryd, zwłaszcza tych starszych, właśnie nie ma możliwości ciągnięcia przyczepy.
Aha. Wydaje mi się, że nie, ale nie wiem. Nie będę się tutaj...
I tutaj te manetki mogłyby się przydać właśnie, nie? Żeby zmniejszyć, yy, znaczy bieg niższy na przykład pod górę.
Tak. Tak, tak, wtedy na pewno.
Okej. No dobra, to powiedz mi teraz, Miłosz, jak to się stało, że się zdecydowałeś na, na ten model, na tą markę, na hybrydę w ogóle?
Ha. To jest też dosyć ciekawa jakby historia, bo generalnie nie szukałem w ogóle hybrydy. Zastanawiałem się nad D S pięć Citroenem, strasznie mi się podobał, i ewentualnie Talizmanem, oczywiście w dieslach, bo zawsze, zawsze miałem diesle, no może nie zawsze, ale przeważnie diesle miałem, uturbione, a ze dwa razy może benzynę jakąś.
Mhm.
No i to miał być ten samochód. Na Talizmanie naczytałem się bardzo złych recenzji, jeżeli chodzi o silnik diesla jeden sześć. I nawet dzwoniąc do kolesia, miałem jechać na, zobaczyć samochód. Zadzwonił do mnie, że <clears throat> no przykro mi, ale sprzedał ten samochód. A za jakiś czas do mnie napisał, że wie pan co, dobrze, że pan nie przyjechał, bo gość, który go kupił, z-, zrobił dwadzieścia kilometrów, mu się check engine zaświecił i samochód wrócił na lawecie do, do nas, nie? Także po tej akcji stwierdziłem, że nie chcę Talizmana. No i jakość też plastiku, bo jeździłem bardzo, bardzo słaba, nie? Jak na, na taki samochód.
No to ciekawe, bo francuskie samochody raczej są zwykle chyba dobrze wykończone, tak? I może nie zawsze.
Może teraz.
A.
No, ale Talizman w tej podstawowej przynajmniej wersji był słabiutki. No ta wersja, yy, ta, ta Paris, coś tam nie pamiętam, ona już była lepsza niby, ale to też... W każdym razie odpuściłem Talizmana, yy, pojechałem do Bydgoszczy pociągiem zobaczyć D S-a.
Mm.
Miał być piękny, no nie był aż tak piękny, miał trochę mankamentów, ale okej, można było przymknąć na to oko, bo był w dobrej cenie i z małym przebiegiem. Natomiast przejechałem się tym samochodem tak, tak złym zawieszeniem to w życiu nie jechałem, tym bardziej <laughs> właśnie y, Francuzem, kiedy ja miałem chyba trzy Francuzy i były wszystkie no mega komfortowe samochody.
Mm.
To był po prostu wóz drabiniasty, no jak tramwaj, więc odpuściłem ten samochód. No i wtedy...
Jeszcze D S, tak? Premium niewiadarka.
Tak, tak, tak. No samochód piękny, naprawdę super wyposażony, białe skóry, w ogóle no piękny samochód, ale tak się tragicznie tym jeździło, no że odpuściłem, prawda? No i później tak szukałem, szukałem i gdzieś przez przypadek zobaczyłem tego Ioniqa. Nie mówię, kurde, hybryda i ładna.
Mm.
Bo do Priusów, no to powiedzmy <laughs> szczerze, no, nie podobały mi się nawet bardzo. I jeszcze jak przeczytałem, że tu jest skrzynia D S G dwusprzęgłowa i że jeździ jak normalny samochód. Obejrzałem sobie filmy Petr- Pertyna, który też twierdził, że to jest normalny samochód.
Mm.
No to zacząłem go szukać. No i, i gdzieś tam trafił się, że tak powiem, rodzynek, rodzynek w salonie z pełną historią i tak dalej. Pojechałem, kupiłem go od razu.
Mm.
Zadzwoniłem do salonu i powiedziałem, wie pan co, proszę go trzymać, bo ja przyjadę i go kupię. No ale wie pan, to trzeba zobaczyć. Ja mówię, nie, jeżeli tam jest taki stan jak jest, ja przyjeżdżam i go po prostu kupuję, nie będziemy dyskutować. No, no i rzeczywiście pojechałem i go kupiłem. Także tak to wygląda. A jeszcze tylko, bo ja wcześniej jeździłem Alfą sto pięćdziesiąt dziewięć jeden osiem turbo, dwieście tam dziesięć koni akurat miała. No i na jeździe próbnej tym, <laughs> no to była ogromna przepaść, jeżeli chodzi o przyspieszenie. I tak troszeczkę no, byłem zawiedziony, ale wiedziałem, że to hybryda, no i chodzi o spalanie. I tak pan, siedząc tak jak ty tutaj, no jak wrażenie?
Mm.
Mówię, pan co, to auto nie jedzie. No ale, ale tak trochę może jedzie. Mówię, nie, ono w ogóle nie jedzie. No ale ten silnik elektryczny to tak jakby takie pół turbiny może, nie? To tak trochę czuć. Ja mówię, pan co? No nie czuć tego, no ale wiem co kupuję, to jest hybryda, ma mało palić, więc no tak to wyglądało.
Mm. Tak, tak.
No i, i, i kupiłem po prostu.
No to właśnie a propos spalania, bo już tam wspomniałeś, tak, ile on ci pali, nie do wiary, że aż tak mało, ale to widzę, że na takich drogach tutaj podmiejskich bardziej, tak, krajowych, tak.
Tak, ja głównie, tak, głównie dojeżdżam do pracy, tak jak mówiłem, sześć kilometrów. No i jeżdżę krajówkami tam powiedzmy do, do narzeczonej, do Opola głównie, czy gdzieś tam w góry, ale to też są przeważnie krajówki, więc na takich krajówkach to jest około czterech litrów, trzy dziewięć w zależności jaki mam dzień, że tak powiem.
Mhm. Mhm, mhm.
Po mieście, jeżeli, jeżeli mi się bardzo nie śpieszy, no to potrafi spalić trzy i pół czy cztery, a przy bardzo staraniu się, no to miałem dwa dziewięć nawet spalanie po mieście, więc naprawdę ja jestem zaskoczony, jak ktoś mówi, że tam,
Mm.
Niesamowite.
że pięć i pół do sześciu.
Więcej niż pięć i pół, yy, no to ja nigdy nie miałem z trasy, bo chwilowo zdarzało się koło siedmiu na autostradzie, wiadomo.
Bo faktycznie tak słyszałem, nie?
Natomiast później zjeżdżając znowu na krajówki, gdzieś tam dojeżdżając dalej, no to mi spadało i to było w okolicach pięciu z czymś.
Mhm.
Autostrada z krajówką pomieszana. Natomiast yy, no uważam, że to jest świetny wynik, nie?
To też nie ma dramatu. <laughs> To jest bardzo dobrze, tak.
I też no, poniżej tych stu czterdziestu nie jeżdżę na autostradzie z reguły.
Mhm.
Oczywiście nie daję tam jakoś strasznie w palnik, ale no, trzymam się gdzieś około tych stu czterdziestu, więc tak powiedzmy przepisowo.
Mhm.
Albo troszeczkę szybciej.
Jakbyś miał wymienić wady, zalety według ciebie? Już część powiedziałeś tam, że słabo ciągnie, tak, na przykład.
Znaczy wiesz co, to zależy, bo jeżeli ktoś się przesiada z mocniejszego samochodu, no to no jest, jest to słabe.
No tak.
Natomiast jak się człowiek przyzwyczai z wyprzedzaniem, jakby wiesz, jak pojeździsz trochę i wiesz, na co ten samochód stać, no to wiesz, jak wyprzedzać, nie ma problemu większego.
Mhm, mhm, mhm.
Natomiast no teraz mam porównanie, bo mam samochód, który ma prawie trzysta koni, no to tak jakby jest potworna różnica i generalnie jakbym miał uogólnić, no to nie jest to jakiś, że tak powiem, zrywny samochód. No jest, jest w porządku.
Mhm.
Ale nie wiem, czy to jest jakaś duża wada. No sto czterdzieści koni to też nie oczekujmy nie wiadomo czego.
Mhm.
Natomiast wyciszenie jest słabe w tym samochodzie.
Mhm.
Jakość plastików nie jest zła, uważam. W Toyotach według mnie jest dużo gorsza.
Tak, tak. Mhm.
Także to nie jest wadą. Fotel dla mnie ma siedzisko za krótkie. Ja mam długie nogi, jestem wysoki, więc fotel mógłby być troszeczkę...
A to wszystkie azjatyckie chyba samochody tak mają, wydaje mi się.
Tak, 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 tak. No w Alfie mamy regulowany jeszcze tutaj wysuw, więc tamten fotel, no jeszcze pompowane boczki, tamten fotel jest po prostu boski, że tak powiem.
Mhm.
Ten nie jest zły, ale na dłuższą trasę jednak troszeczkę nogi odczuwam, bo no, jakoś tak się męczą. Nie wiem, czy to, czy to właśnie chodzi tylko o tą długość tutaj, czy, czy coś jeszcze, ale mógłby być troszeczkę lepszy.
I to chyba koniec z wadami, nie? <laughs>
Nie, innych jakby nie widać.
Nie, nie widać, tak.
Ma zdecydowanie... O, proszę, stoją.
Teraz najważniejsza pewnie zaleta to to spalanie, tak?
Tak. Tak, to jest, to jest mega. I to niezależnie, czy się ciśnie, czy się nie ciśnie, że tak powiem, to zrobić pięć mi jest ciężko, naprawdę.
Mhm.
Oczywiście na, na drogach takich, no nie na autostradach, prawda? Czyli na, na tych dziewięćdziesiątkach, że tak powiem.
Mhm.
Chociaż ja nie jeżdżę dziewięćdziesiąt, ale do stu dziesięciu ciężko jest mi zrobić więcej niż pięć.
Mhm.
Naprawdę ciężko.
No i z tego, co mówiłeś, na razie nic się nie zepsuło, także...
Tak.
Czyli też chyba można by powiedzieć, że bezawaryjność. Ja, wiesz, ja się najbardziej Bałem właśnie tej przekładni D S G, że nie wiem, jak ona tutaj się sprawuje do końca, ale mając wcześniej Priusa i wiedząc, że tam jest pancerna, ta może nie, nie za fajna ta przekładnia, trochę męcząca, ale, ale, ale pancerna.
Mhm. O.
I tu ja się właśnie najbardziej bałem tej, tej właśnie przekładni D S G. Ile ona wytrzyma, ale tutaj też trudno powiedzieć, tak?
Mhm. No wiesz co, może się przejedziemy jeszcze kawałek.
Jeszcze tak.
No, y, bo znaczy, no trzy lata mam, zrobiłem mm, trzydzieści tysięcy ponad.
Mhm.
Nic, zupełnie nic, ze skrzynią też żadnych problemów, oczywiście wymieniałem olej. Yy,
A olej w tej przekładni też się pewnie wymienia co jakieś sześćdziesiąt osiemdziesiąt, tak?
a Hyundai tak średnio zaleca.
Mm.
Ekologia wiadomo, ale trzeba, tak, trzeba wymienić.
No ale <laughs> na pewno trzeba.
Oni zalecają chyba co sto dwadzieścia? Nie pamiętam, ale ja wymieniłem przy, przy chyba dziewięćdziesięciu czy, czy coś takiego.
Mhm.
Więc, czy tam stu, nie pamiętam.
Mhm.
No ale no, według mnie trzeba. Natomiast no, ta skrzynia mm, nie jest rewelacyjna, tak powiem.
Mhm.
Nie jest jakoś super szybka. Do normalnej jazdy ok, ale no, nie, nie jest to z, z najwyższej półki.
No tak też tu właśnie zauważyłem, że tak jednak y, ta przekładnia, no, no nie wiem, ja, ja byłem już od dawna przyzwyczajony do płynnej jazdy, także te, te E C V T teraz no zupełnie elektryczne, no to wiadomo, nie?
No, to, to, to nie ma co.
E, tu jednak czuć tą zmianę biegów i że on tam musi to, musi to trwać tak troszeczkę.
Tak, Alfę Giulię Veloce z automatem tym, B, y, gdzie, który jest osiem H P, który w B M W i to jest hydrokinetyczne z tego co pamiętam, zwykła ośmiobiegowa.
Mhm.
Ona jest zdecydowanie, no jakby, jeżeli chodzi o płynność, o szybkość, no to, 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 to nie ma porównania w ogóle ten, to.
Że lepiej tam jest, nie? Mhm.
Oczywiście, to jest po prostu,
A to aż dziwne, nie? Bo ta dwusprzęgłowa to właśnie generalnie mówi się, że
no, te dwa sprzęgła powinny to, to jakby, tak, więc nie wiem dlaczego tak jest.
tak, powinny to płynnie zmieniać. Mm.
Może ta po prostu nie jest najnowsza, najlepsza, nie wiem, no. Ale nie, nie, nie jest jakby to jakaś wada, no po prostu taką ma charakterystykę. Auto, samochód też nie jest sportowy, więc nie, nie przeszkadza to.
Kupiłbyś jeszcze raz ten samochód?
Zdecydowanie tak.
Tak.
Ty...
Jakieś plany na przyszłość? Hybryda, elektryk, <laughs> czy nie?
Wiesz co, no kupiłem <laughs> teraz tą, tą Giulię.
Mhm.
Jeżeli miałbym zmieniać Hyundai'a i mieć drugi samochód, bo wie, mówimy o, o sytuacji, jaka w tej chwili jest jeszcze na rynku, czyli możemy sobie spokojnie benzynami jeździć i tak dalej, to bym sobie kupił drugą też hybrydę, tylko mocniejszą trochę.
Mhm. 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 Mhm.
Więc myślę, że na tą chwilę poszedłbym w Tucsona hybrydowego.
Mhm. Dziękuję Ci bardzo za prezentację tego samochodziku.
Dziękuję również, że przyjechałeś, kawałek drogi miałeś.
Tym razem mojego podsumowania nie będzie, bo, no bo właściwie samochód jest bardzo podobny do tego, który do mojego. Właściwie powiedzieliśmy już wszystko prawie na ten temat. Jeżeli miałbym coś się tutaj czepiać, to właśnie najbardziej chyba do tych opon, bo właśnie przez to wydaje mi się on jednak no, nieakceptalnie, nieakceptowalnie głośniejszy.
Tak. Opony są tragiczne. To, to jest, znaczy jak kupiłem, to zdecydowanie był ciszy na tych oponach, więc one się, wydaje mi się, że się po prostu zestarzały i są do wymiany.
Mhm. No tak.
Także to też nie, jakby w tej chwili nie jest to obiektywny, jeżeli chodzi o e, odczucia dźwiękowe w tym samochodzie.
To zapraszam do komentowania, łapka w górę i cześć.